Zostajemy jeszcze przy komiksie europejskim, przechodzimy zaś do kolejnego wydawnictwa, czyli Taurus Media. I dzisiaj przyniosłem do radia taką serię Skorpion Mariniego oraz Desberga. Chciałem powiedzieć parę słów, ponieważ już możemy dostać na rynku do 10. albumu tą historię i w 10. mamy wielki finał całej historii, kiedy to wszystkie, mamy odpowiedzi na wszystkie tajemnice, kiedy to wszystkie wątki się kończą. Po prostu jeden wielki finał. Kim jest Skorpion? Ponieważ prawdopodobnie nie kojarzycie poprzednich tomów i tej postaci. Otóż Armando ma ksywę Skorpion ze względu na taki ślad na skórze, który ma na plecach w kształcie skorpiona, takiej skazy. Jeszcze warto dodać, że to jest historia w klimatach płaszcza i szpady. Także coś, jeśli lubicie historię z muszkieterami, to od razu nastawcie uszy <laughs> do tej pozycji, jaką jest Skorpion. Ale okej, jest Armando i Armando ogółem miał mamę, którą zły papież, który miał na imię Cosimo Tribaldi, spalił na stosie. I on od jakiegoś czasu już planuje zemstę. Cały czas dąży do tego, żeby jednak obalić tego tyrana, który rządzi twardą ręką. Ogółem akcja była przez ostatnie tomy taka, że papież wynajął coraz większą ilość mnichów. Tylko że problem był taki, że nie mógł ich opłacić, ponieważ czekał na dostawę złota i w tomie, którym to było? W tomie 8 Skorpion również dzięki pomocy swoich kumpli, swoich przyjaciół, Fenis oraz Nelio i Mejai, <laughs> to są bohaterowie, również jego przyjaciele, odbił to złoto i tutaj jakby papież ma niezłą zagwozdkę, ponieważ morale są coraz gorsze, jego armia odchodzi od niego, też Skorpion z ekipą powoli eliminują poszczególnych tych zamaskowanych żołnierzy. Aczkolwiek wszystko i tak tutaj, cała ta intryga kręci się wokół rodu Tribaldi. Dowiadujemy się, że Tribaldi to jest jeden z najstarszych rodów, które miały wielki wpływ na władzę w Rzymie, już od czasów starożytnego Rzymu. Tylko problem jest taki, że ten ród Tribaldi jest dosyć niewielki. Jest Orazio Tribaldi, którego synem jest Cosimo Tribaldi, papież, oraz Nelio Tribaldi, który który ma powiedzmy jak na tamte czasy odmienną orientację seksualną niż większość bohaterów. I ogółem problem jest taki, ponieważ chcą jakby połączyć siłę, majątek rodu Tribaldi z rodem Latal. Ja tutaj cały czas patrzę, mam tutaj notatki wypisanych wszystkich tych bohaterów, żeby się nie pomylić, ponieważ no troszkę ich tutaj się pojawia jeszcze. Oczywiście warto wspomnieć, że pojawia się pierwsza, znaczy w zasadzie jedyna żona naszego głównego bohatera Armando, czyli Marie Ange, która również tutaj ma duży wpływ na rozwój tej historii. Ale okej, bo tutaj tak strasznie zakręciłem i myślę, że niewiele zrozumieliście, co tak naprawdę powiedziałem. Od początku jest Skorpion, który jest charakterystyczny, że ma tą właśnie tego skorpiona, tą znamię na plecach i ogółem on jest głównym bohaterem. On niczym w grze Assassin's Creed lata, znaczy nie lata, tylko biega po dachach tego całego Rzymu. Operuje świetną umiejętnością, <laughs> ma niesamowity talent do operowania szpadą, niesamowitą celność, jest w ogóle wysportowany i on ogółem chce się zemścić na papieżu za to, że on zabił jego mamę. Ale przez ten cały czas chciał się też dowiedzieć, jaką tajemnicę skrywa moment jego narodzin, ponieważ to nie jest byle jaka historia. I tak jak wspomniałem na początku, wszystkie tajemnice są rozwiązane, są wyjawnione w tomie 10. Mamy wielki finał, wielkie zaskoczenie dla wszystkich czytelników, którzy śledzili losy Skorpiona przez ostatnie 10 tomów. I doczekaliśmy się w końcu. <laughs> Tak to podsumuję. Jeśli chodzi zaś o rysunki, o kurczę, no to tutaj naprawdę przyjemne dla oka szata graficzna. Naprawdę niesamowicie przyjemna dla oka szata graficzna Enrico Mariniego. To jest też nazwisko bardzo rozpoznawalne. Charakteryzuje się tym, że realistyczna szata graficzna, koloruje akwarelkami, świetny po prostu, no świetny ma styl, jeśli chodzi o rysowanie bohaterów. Też bardzo ładnie rysuje płeć piękną, jest na czym oko zawiesić i tutaj w komiksie również są sceny przeznaczone, że tak powiem, dla starszego odbiorcy, co oczywiście jak najbardziej dodaje smaczku. Historia jest dobrze poprowadzona, jakby kolejne wątki, kolejne wyjaśnienia mamy ze spokojem wprowadzane już od tomu 9. Jakby cały ten finał jest rozciągnięty na te dwa albumy i to pozostawia po lekturze naprawdę dobry smak.
Skorpion jest ciekawą serią, niesamowicie piękną graficznie, jest na czym oko zawiesić i nie chodzi mi tutaj już o okrągłości pań, tylko po prostu o barwy, tą kolorystykę, o architekturę, o te sceny walki, o krajobrazy, o roślinność. Naprawdę wizytówka tego komiksu. Polecam wszystkim, którzy lubują się w historiach właśnie z muszkieterami, w tego typu klimatach. Jak też wspomniałem, porównanie do Assassin's Creed i do tego typu bohatera tutaj też nie jest, nie podałem bez powodu, także proponuję, żebyście również w wolnej chwili sprawdzili serię Skorpion z wydawnictwa Taurus Media.